Współczesny Janosik z Zielonej Wyspy był odrobinę nietypowy.
Dzień dobry.
Dwukrotny laureat Oscara Kevin Spacey
A, Forsa. Właśnie byłem w banku. Jesteśmy numerem jeden. Cały kraj nas podziwia.
w brytyjsko-irlandzkim komediodramacie
Lynch jest na to za cienki Bolek.
Przyzwoity przestepca dwudziestego dziewiątego lipca o dwudziestej trzeciej, trzydziestego lipca o dwudziestej pierwszej. W roli współczesnego Janosika dwukrotny laureat Oscara Kevin Spacey.
Jesteśmy numerem jeden. Nie policja, nie I R A, nikt inny. Cały kraj nas podziwia.
Brytyjsko-irlandzki komediodramat
Lynch jest na to za cienki Bolek.
Przyzwoity przestepca dwudziestego dziewiątego lipca o dwudziestej trzeciej, trzydziestego lipca o dwudziestej pierwszej. Dwukrotny laureat Oscara Kevin Spacey.
Jesteśmy numerem jeden. Nie policja, nie I R A, nikt inny. Cały kraj nas podziwia.
Przyzwoity przestępca dwudziestego dziewiątego lipca o dwudziestej trzeciej, trzydziestego lipca o dwudziestej pierwszej.